Siemanko, dzisiaj mam rozpakowanie nowości od Google'a. Mamy tutaj Pixela osiem a i w zestawie mamy jeszcze case'a, który dorzuca producent. No i jak widzicie, na pudełku mamy go w wersji czarnej. Sprawdźmy, co mamy w środku. Zacznijmy może od rozpakowania samego case'a, więc wyciągamy go w pierwszej kolejności. Wszystko jest tu fajnie pozabezpieczane. Ok, no i mamy etui. Ono jest chyba silikonowe, ale powiem Wam, że jest takie miłe w dotyku i tutaj powinno dobrze zachodzić na smartfon. Dobra, no ale przejdźmy teraz już do samego telefonu. A telefon, no powiem, że jest zapakowany chyba wzorem iPhone'ów. Mamy tu takie miejsca do zerwania zabezpieczeń. No i teraz już wyskakuje nam sam smartfon. I tutaj, jak widzimy, mamy telefon. Do niego przejdziemy za chwilę. Zobaczmy, co tutaj jest jeszcze poza tym. W pudełku mamy kabelek U S B C na U S B C do ładowania oraz jest tutaj jeszcze przejściówka z U S B C na U S B A. Więc jeżeli byście chcieli podłączyć pendrive'a do smartfona, to wtedy na przykład możemy użyć właśnie tego. I tutaj jest jeszcze prawdopodobnie papierologia. Tu mamy kluczyk do tecki SIM. No i teraz mamy już sam telefon, który jak widzicie jest zabezpieczony, więc to wszystko ściągamy. No i mamy Pixela osiem a, który tutaj ma taką delikatnie wystającą wyspę w górnej części, ale w porównaniu do osiem Pro to ta wyspa naprawdę mało odstaje. Tam to jest zdecydowanie większe. Z dołu mamy tutaj głośniki, złącze U S B C do ładowania. Prawa strona to przycisk blokady i przyciski głośności. Góra to jedynie dodatkowy mikrofon do rozmów. Lewa strona to slot na karty SIM. Możemy tu umieścić dwie karty SIM lub kartę eSIM. I teraz czas na włączenie, no i pierwszą konfigurację. W momencie, kiedy telefon będzie się uruchamiał, to my teraz sobie jeszcze sprawdźmy, jak będzie leżał case na tym telefonie. I właśnie ten case minimalizuje nam i chroni całą tą wyspę, bo on zachodzi tak jakby delikatnie na nią, przez co no, ona jest chroniona, jeżeli odkładamy smartfon na blat. Tylko tyle, że no niestety pogrubia on nam trochę telefon i te ramki nie dość, że są duże, to w tym case'ie są jeszcze większe, tak? Ale ogólnie smartfon nie jest duży, ma sześć i jedną dziesiątą cala, jeżeli się nie mylę, jeżeli chodzi o wyświetlacz, więc No, jest to zgrabny model, to też na plus, bo teraz idziemy w kierunku coraz większych smartfonów, które mają sześć siedem, sześć i sześć cala, a tutaj sześć i jeden to naprawdę wygodne urządzenie. No i dobra, czas na pierwszą konfigurację. No i po szybkiej konfiguracji mamy już telefon uruchomiony. Tak w zasadzie konfiguracja jest tak samo jak na każdym innym telefonie z Androidem. Nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. No i jeżeli chodzi ogólnie o smartfon, no to działa on pod kontrolą najnowszego Androida. Co prawda nie jest to w pełni czysty Android, no bo jest to nakładka przystosowana przez Google'a na Pixele. No ale plus zdecydowanie tego urządzenia jest taki, że no jeżeli Google wspiera ten telefon, no to raczej aktualizacje będą tu najszybciej. No i według deklaracji mamy tu mieć aż siedem lat aktualizacji. E, ogólnie, jeżeli chodzi o taki pierwszy chwyt tego urządzenia, e, no to powiem Wam, że leży on fajnie w dłoni, e, jest właśnie zgrabny, nie jest duży. E, ten case dodatkowo e, no, chroni e, smartfon, ale powiem Wam, że wcale jakoś tutaj nie wpływa negatywnie na tak jakby chwyt, a nawet jest bardziej na plus, bo te takie gumowate plecki później się lepiej trzymają i też ten case akurat zachodzi nam na ekran, więc jak smartfon by nam upadł ekranem w dół, to powinno to dodatkowo chronić ekran. Tak samo tutaj ta wyspa jest wtedy bardziej schowana. Na plus, że taki case jest dostępny, co prawda no, trzeba go dodatkowo dokupić, nie jest on w zestawie, ja go dostałem tak jakby w egzemplarzu testowym do sprawdzenia, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to, to śmiało, taki case warto kupić, ten dedykowany od Google'a, a na przykład jak nawet macie wersję tą czarną, to wtedy możecie sobie case kupić w innym kolorze i mieć tak jakby dwa w jednym. Chcecie, wyciągacie go z case'a, macie czarną wersję, a jak chcecie, to możecie mieć tutaj jakiś kolorek i wtedy będzie ten smartfon prezentował się zupełnie inaczej. Myślę, że z takich pierwszych wrażeń to by było tyle. Smartfon wygląda ciekawie, jestem ciekawy, jak on się będzie sprawdzał, bo w sumie mamy tu procesor taki sam jak w osiem i w osiem Pro, tak samo jest tu Tensor G trzy, na który niektórzy narzekają, ale wydaje mi się, że no jeżeli to jest smartfon od Google'a, to powinien być dobrze zoptymalizowany. No ale to oczywiście sprawdzimy. Jeżeli są jakieś pytania, to śmiało piszcie komentarze, postaram się zawrzeć to w pełnym teście. No i na dzisiaj ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!